No te to co do jednego nim sadzić. <laughs> Są jak kiełkowane. No ale zobacz. To jest jakiś różowy. To jest żółty. No, czyli albo mi się wydaje.
No, witam wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj już sadzimy ziemniaki. Właśnie skończyliśmy sadzić odmianę Arrow kwalifikowaną. Teraz musimy wypuścić z sadzarki resztki.
Arrow. Pierwszy raz sadzimy, ma być biały, ponoć dobry. Zobaczymy, co to jest. Tym bardziej, że drogie, a znalazłem sadzeniak brany z centrali po 250 zł, a znalazłem w sadzeniaku parę żółtych. Zobaczymy, jak będzie.
Masz.
Starczy w jedną stronę?
Jak będzie pełno, to w dwie starczy.
Znaczy to w dwie, no.
Do przodu trochę. Dobra, i góra. Tu zakręcę. No i poszły.
Dobra.
No, odmiana Catania już jest zasadzona. Skończyliśmy przed chwilą Arrowa. Nowa odmiana, zobaczymy, co z tego będzie. No i teraz już zaczynamy sadzić odmianę Michalina. Żółty teraz już ziemniak. Z Michaliny jesteśmy bardzo zadowoleni. Już sadzimy od 5 lat. Można powiedzieć, że z żółtego ziemniaka to jak u nas w naszych regionach chyba najlepsza odmiana.
No, ogólnie tutaj michalina, ziemniak okrąglutki, ładnie się nabiera na te łopatki, praktycznie nic nie trzeba dorzucać. Najgorzej sadzi się catnię, bo jest podłużna. Często te ziemniaki z tych łopatek właśnie uciekają. Trzeba bardzo być uważnym, dorzucać, bo dużo brakuje. Stój! Stój! No. Michalina to ziemniak właśnie, co rośnie bardzo duży. Dlatego mamy mało sadzeniaka, więc dokupiliśmy. U nas na ziemiach naszych bardzo się udaje. Jest to luks odmiana. Zresztą naszym klientom bardzo smakują. Jak wcześniej sprzedawało się dużo białego ziemniaka, to teraz im dłużej to już ludzie wolą tego żółtego. Właśnie najczęściej wybierają michalinę. Kiedyś sadziliśmy najwięcej białego, teraz już porówni sadzimy i białego, i żółtego, nawet więcej. Wreszcie zrobiła się pogoda, bo od tygodnia u nas lał ulewny deszcz, ale jak widać jakoś idzie. Ziemia wilgotna, teraz pogody się robią po plus 16 w dzień, więc moment i ziemniaki będą na wierzchu. Jak widzicie tutaj praktycznie nie ma co dokładać, co jakiś czas tam się jedno, dwa trafią nienabrane ziemniaki na łopatkę. Tata sadzi trzydziestką, ja tu na sadzarce sam daję spokojnie sobie radę. Ciapek pod górę ma co robić. Tutaj kiełki na górze zasadzone wcześniej. Tam już strachy na czubku powbijane. Dziki, żeby nie wyryły.
Jakie wy sadzicie odmiany, piszcie w komentarzach, jakie polecacie, jakie u was najczęściej schodzą na targowiskach. My sadzimy 6 odmian ziemniaków. Catania, Arrow, Michalina teraz, jest jeszcze Denar, Owacja i Irga. W tym roku trochę sprawdzimy właśnie tego Arrowa, nowa odmiana oraz Catania. No teraz robota idzie, jak sadzenie zwykłego ziemniaka to moment, kiełki dłużej się schodzi, że odkopę pokażę wam. Jest jeden, odmiana Michalina, drugi. Kto nie oglądał vloga z przygotowania pola właśnie pod ziemniaki, pod sadzenie ziemniaków, wejdźcie na kanał albo dam jeszcze odnośnik tu. Ładnie, równo sadzarka sadzi. Ziemniaków moment ubywa. Michaliny jeszcze mamy trochę. Później pójdzie owacja i na końcu irga. W sumie będziemy mieli około 2 hektarów ziemniaków, więc myślę, że sporo. Zresztą co roku sadzimy tyle, na nasze potrzeby wystarczająco.
To jak widzicie, droga wysoko, to poprzeczniak robimy, żeby później odkopać, żeby było gdzie zawracać kombajnem. Warunki bardzo dobre, ziemia wilgotna, plus 16 stopni. Teraz jest około godziny 9. Bardzo ciepło. Tutaj delikatna góreczka jest, więc jak widzicie, czapek trochę ma ciężko. Ma co robić w tej sadzarce. To będzie na tyle. Zobaczycie jeszcze kilka ujęć, jak sadzimy. Więc jeśli się podobają moje vlogi, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Wkrótce coraz więcej vlogów, więc zapraszam do oglądania. Pozdrawiam wszystkich widzów. Cześć.